Jesteśmy na drugich eliminacjach amatorskiej Mazowieckiej Ligi Łucznictwa Konnego. Skąd pomysł na taką ligę? Kiedy ona wystartowała?
Liga wystartowała w sumie miesiąc temu. Pomysł wziął się stąd, ponieważ grupa ludzi, którzy tutaj z okolic Marek, Słupna i Radzymina, yy, zaczęliśmy w tą zimę strzelać po prostu z łuku konno. Yy, z racji tego, że wszystkie zawody odbywają się gdzieś daleko w Polsce, yy, stwierdziliśmy, że zorganizujemy amatorską ligę łucznictwa konnego u nas.
Na czym polegają te zawody? Co trzeba potrafić, żeby strzelać dobrze z łuku i jeszcze wszystko skoordynować i jeździć konno?
No przede wszystkim trzeba umieć jeździć konno w trzech chodach yy, i umieć strzelać z łuku. Aczkolwiek yy, trudniej jest yy, łucznikowi zacząć tą przygodę, jeżeli nie umie jeździć konno. Łatwiej jest osobie, która jeździ konno, nauczyć się strzelać z łuku. No i można to osiągnąć naprawdę już, żeby wystartować w takich zawodach w ciągu czterech miesięcy przygotowań i całkiem nieźle sobie poradzić, tak jak tutaj jedna z koleżanek juniorek startowała po dwumiesięcznym szkoleniu z łukiem i no jeszcze nie wiem dokładnie, które miejsce zajęła, ale poszło jej dzisiaj bardzo dobrze.
E, Kto startuje w zawodach? E, Czy są tutaj mieszkańcy Marek?
Tak, jak najbardziej. Tutaj duża grupa osób jest z Marek. Między innymi ja jestem osobiście z Marek. Mamy tutaj dwie koleżanki jeszcze, które strzelają z nami. No i ta grupa, nie ukrywam, że z dnia na dzień się rozrasta, ponieważ ludzie widząc to, co my robimy, bardzo się im to podoba i bardzo szybko zrzeszamy coraz to nowych ludzi, nowych zawodników. Ludzie się szkolą i bawią się razem z nami. Na dzisiejszych zawodach y, mieliśmy przyjemność gościć y, naprawdę bardzo dobrych łuczników konnych, y, między innymi panią Dorotę Cibor, która startuje w wielu zawodach polskich, jak i zagranicznych, y, Bohdana Włostowskiego, również, który startuje w bardzo licznych zawodach międzynarodowych, ale zaszczycił też również naszą, nas dzisiaj obecnością pan Norbert Kopczyński, dwukrotny mistrz świata z Korei. Nasza liga to jest, to są cztery eliminacje plus finał, które odbywają się skrajnie co miesiąc. I kolejna eliminacja, to już będzie trzecia, odbędzie się piętnastego września, na które wszystkich serdecznie zapraszamy.